Wyjątkowe wydarzenia w polskim kalendarzu mody i kultury, takie jak Wielka Warszawska, przyciągają tłumy znakomitości i tworzą niepowtarzalną atmosferę. Tym razem świetność wydarzenia przyćmili jednak nie tylko wspaniali goście, ale także nieprzyjemne kontrowersje. Książę Jan Lubomirski-Lanckoroński wraz z żoną, hrabianką Heleną Mańkowską, uczestniczyli w tym prestiżowym wydarzeniu, przyciągając uwagę nie tylko swoim pojawieniem się, ale także eleganckimi stylizacjami. Para zdecydowała się na granatowe kreacje. Książę założył frak z białą kamizelką, do którego dobrane miały być czarne pantofle oraz cylinder. Hiszpańska elegancja w wydaniu hrabianki obejmowała natomiast kapelusz z szerokim rondem, szeroką marynarkę i wąskie spodnie, co stworzyło stylowy duet. Niestety, jak to często bywa, nie wszystkim przypadły do gustu ich stylizacje i pojawiły się nieprzyjemne komentarze. W sieci rozlała się fala hejtu, szczególnie w kierunku Heleny. Nawet w atmosferze takiego wydarzenia niektórzy internauci zapomnieli o kulturze osobistej i w niewybredny sposób zaczęli krytykować hrabiankę. Książę Jan Lubomirski-Lanckoroński postanowił jednak nie pozostawać obojętnym i zdecydował się publicznie odpowiedzieć na ataki na swoją żonę. Na swoim profilu na Instagramie zamieścił zdjęcia z wybranymi obraźliwymi komentarzami, aby pokazać, że hejterzy nie są anonimowi. Wśród opublikowanych treści znalazły się krytyczne wypowiedzi dotyczące aparycji i stylu hrabianki. Jan Lubomirski-Lanckoroński poszedł nawet dalej, przedstawiając wizerunki autorów tych nieprzyjemnych komentarzy, co miało być dla nich swoistą przestrogą. Warto zastanowić się, czy taka forma rozliczenia z krytykami jest skuteczna i może przyczynić się do zmiany ich zachowania. Interesującym akcentem w historii tego związku jest ich romantyczne pochodzenie. Książę i hrabianka znali się od lat z rodzinnych spotkań, jednak prawdziwe uczucie narodziło się z czasem. Helena Mańkowska wspomina, jak Jan zdobywał jej serce w sposób typowy dla prawdziwego arystokraty, z galanterią, która przypominała starodawne rycerskie gesty. Jej wspomnienia o jednym z ich pierwszych spotkań, na które Jan zaprosił ją w romantyczny sposób, tylko potwierdzają tę tezę. Wyjątkowa kolacja zaskoczyła ją, gdy po prośbie, by wyszła na dwór, ujrzała ukochanego z pięknym bukietem kwiatów oraz karetką. Pomyślałam wtedy, że jest troszeczkę szalony, ale później okazało się, że jednak nie, wspomina dziś z uśmiechem Helena. Te wspomnienia pokazują, że pomimo burzliwych reakcji na ich styl, w sercu pary tli się wyjątkowa miłość, której nie zdoła zburzyć nawet najostrzejsza krytyka. Warto więc śledzić ich losy, ponieważ w erze hejtu ich związek staje się świadectwem siły miłości oraz wartości, które przetrwają nawet w najtrudniejszych czasach.